Nie no, to już jest przeginka. Taka koparka w tak niskiej cenie to istne wariactwo. Zobaczmy koparkę, która poradzi sobie na ciężkich robotach, a kosztuje tyle co dwa razy mniejsza. Maszyna waży aż 2,7 tony, to już nie jest zabaweczka. Wygodna kabina z przeszkleniem w formie zaokrąglonej pozwoli na lepszą widoczność w każdym kącie. Posiada szybko złącze, także jest możliwość wyboru łyżki, jak i osprzętu typu młot, wiertnica czy chwytak. Podam Ci to, co najbardziej powinno Cię zainteresować, czyli zakres pracy, a więc wysokość załadunkowa 2,7 metra, długość ramienia w poziomie to aż 4,4 metra, a co najważniejsze głębokość kopania to aż 2,54 metra. Oczywiście ważna jest też moc, czyli silnik Yanmar pozwoli na pracę w ciężkich gruntach oraz przy wydobywaniu np. kamieni czy korzeni. Pracę, jak i widoczność ułatwi również ruchome ramię. Szeroki rozstaw gąsienic daje stabilizację nawet w nierównym terenie, a ogrzewana kabina zapewni pracę na cały sezon. Cena tej maszyny to tylko 127 tysięcy netto. Oczywiście gwarancja i serwisy w wielu miastach w Polsce. Oferta ograniczona czasowo, ten model bardzo szybko się sprzedaje, więc jeśli jest od ręki, to masz farta. Jeśli nie, to zapisz się już dziś. Wygodne opcje ratalne i leasingowe. Więcej na stronie dystrybutora marki.